Witam, witam mordeczki, filmik na środę, seria dzienna, piłka nożna, zapraszam wszystkich do oglądania. Od bombeczek jak zwykle zaczynamy. Polkowice, Pogoń Siedlce na dwójce cztery czterdzieści. Kursy powyżej dwa zero to Arka na wyjeździe z Resovią za dwa czterdzieści pięć i Stapa Kobal Imperial na jedynce dwa zero pięć. Środowe remisy to Tomayapo Independiente Petrolero trzy czterdzieści, Ponte Preta z Vasco dwa osiemdziesiąt i Jerv Ot trzy sześćdziesiąt. Kuponik królewski na środę to Arka Gdynia z podpórką, Rowerem Sportwhale na overze półtorej i dwie i pół overek Jerv Ot. Do wyjęcia tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć z kuponiku królewskiego na środę. Liga Typera to mecz Resovii z Arką Gdynia. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do godziny osiemnastej. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja rankingu oczywiście w filmie statystycznym w przyszłym tygodniu. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich. Mamy V I P Standard, V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Zapraszam również do wspierania kanału. Tam dodatkowe filmy z upgrade'owanymi kuponami tylko dla wspierających. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.